Siema wam wszystkim! Ja jestem znowu Grzytman i jestem teraz na innym serwerze. I jestem junior adminem. No. Oczywiście tak, takie widzicie są bronie. Wiem, jak ja często gadam, to oczywiście, więc przestanę. Y, dobra, mamy taką rękę. No wiecie, y, to znaczy... Jaką rękę, Jezu. Mamy tu takie metalowe na rękę. Mamy łopatę. Ble, rozbij ekran. Mamy pistolet. Y, y, M cztery. No i ta butelka. No i widzę, że są tu beczki jakieś. Boom, headshot. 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 Dobra, uleczę się. I tak. Oj, chwila. Dobra, no to na razie pójdźmy sobie na Los Bentu. Ciekawe, czy to się dzieje. Dzień. Nie ma takiej komedii, nie lubię takiej pogody nawet. O Jezu, przepraszam. Yy. Dobra, Los Santos. Boże. Ten serwer, nie wiem, mogę powiedzieć, że trochę jest gorszy od tamtego. No ale cóż. Dobra. Yy, no i tak, wpisujemy i pomoc. I mamy tutaj komendę. Możemy też robić jeszcze inne pomoc. Dwa. Oj tam trzy. I i T P i T D. No. I pi-, chyba pią-, piąte to jest ostatnie. Aby dostać specjalny wpisz telefon, aby dostać telefon. A, dostałem specjalne bronie. No, super i... Puta i nawalacie. Pury headshot. Dobra. A mogę też robić tak. On. Na przykład tekst tutaj. Wpisujemy ile sekund ma być. Test. Trzy, no wiecie. I on. Tutaj on, że ma trzy sekundy i tekst. No to napisałem tekst. I widzicie, na pulpicie pojawia się tekst. Przez trzy sekundy chyba, czy tam pięć. Oj, dobra, nie wiem ile ja tam pokazywałem. Fajnie, że mam R P G. Mogę sobie chyba coś porobić. No. No znaczy mogę sobie coś porobić. Eee, czy wy też to widzicie?
Jej, niezniszczalne auto. No dobrze. Co, co jeszcze może robić freeze? Freezować. Czekaj, chwila. Dobra, jestem. Pytam się, czy właśnie mogę... Nie za fre, dobra. E... jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra, zrobię teraz freza. Dobra, dam mu dużo tego, dużo. Dobra, ja mu robię freza. Chwila. Okej, jestem. On się wyrusza i teraz pokażę, jak robić freza. Bierzemy chyba i. Moment. I pomoc chyba pięć. Sorry, pomoc dwa. Kurde, on strzela. Ż, ż, może. Czekaj, chwilę. Tu, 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 tu. O! Dobra. I F, R, E, E, Z. I wiecie, i bierzemy zero. O, chwila, powrót. No widzicie, yy, zafrizowałem go. Już go teraz odfrizuję. Unfreeze. I um, No, może się ruszać. Dobra. Ruszę się z umie. Poczekaj. Okej, a teraz pokażę, jak się kickuje kogoś. Okej. Bierzemy y, I, K, I, C, K. zero. No jeszcze powód. Okej, widzicie, Damian, y, y, ten gracz został wyrzucony z serwera przez Junior Admina Grzytman i D dwa. Powód, zaraz wrócisz. Zaraz wró- ale powód mi. Dobra, y, chwila. Dobra, już jestem. On też już wbił na serw. No i cóż, to już będzie koniec. No, to, no fajnie. Nie wiem. Może jeszcze zrobię jeden filmik yy, właśnie, yy, że, że ten, że z tym Junior Adminem, albo już nie będę robił. Nie wiem. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym, yy, żebym nagrał jeszcze jeden filmik z, właśnie z Juniorem. Oj. Dobra. Yy, mm, aha. No i cóż. A jakbyście się pytali, jak ja właśnie robiłem, tak ginąłem w poprzednim odcinku, to piszemy syny śmie... śmierć. Oj, chwila. O, śmierć. O, ginę. O, na serwerze też się da. E, czy właśnie zginąłem? Chyba tak. No to widzimy się później. <laughs> Jestem rozjechany. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie! Oj, dedłem. Pff, dobra, jak już mówiłem, komentujcie, dawajcie su... Kurde. Jak już mówiłem, komentujcie, dawajcie suba, no i oceniajcie, to jest najważniejsze. Moje odcinki G T A SAMP. Na razie! Chwila. Na razie! Nara!